Witam wszystkich w kolejnym odcinku Don't Starve. Tak w skrócie to trochę tu próbowałem jakoś przytrzymać psychicznie. Czy mnie coś nie rozwaliło? Okej, dobra. Tak, muszę tu sobie trochę porobić wszystkiego. Ja do skrzyni wciśnij to, póki możesz. Weź to załóż. To też kurczę wywal, bo nie jest nam potrzebne w tym momencie. To nie, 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 chwila, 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 chwila. Jakiś dresik był. Ten 12, no to nie. Ale brzytwa gdzieś była, pamiętam, jest brzytwa, ona jest mi teraz potrzebna. Dobrze pamiętam, że się ogolę, to mi powiększy psychę, naprawi trochę. Kolejnego motyla złapałem. Trudno, zasadzi się go i ten... Trochę jeszcze psychę sobie nadrobię. O, kolejny kwiat. Który później się sam zrobi, a mogę go zrobić sam? Mogę zrobić sam, dobra. To teraz tak, w skrócie, weźcie mi to, ugotujcie. Bo na dzisiaj plany są wielkie. A mianowicie zaraz wam powiem jakie. No nie upuszczaj, masz tu ugotować. Chwila, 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 bo nie ogarniam wszystkiego na czas. Weź parasol załóż, dobra. I teraz możemy gotować dalej. Bo w ostatnim odcinku, jak się oglądaliście, bo nie wszyscy mogli oglądać, byłem w podziemiach, tam trochę widziałem, trochę ujrzałem. Teraz tak, dwie liny potrzebuję. Tu są, dobra. Świetnie, powiedzcie, że mam gdzieś miejsce w skrzyni jakiejś. Są, dobra. Dajcie mi to, bo ja tego nie bardzo z tym mam co zrobić. To się podleczę trochę jeszcze. Bo do tego to mi się przyda. I pięknie, full zdrowia. Ej, nie, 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 nie. Dajcie mi 3 deski. O, no nie, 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 głupia żabo, nie ma mowy. Chwila, muszę tak na szybcikiem myśleć. A, dobra. To tu. Teraz light i lanterna se zrobię. I zejdę zaraz do podziemi. A Glumer niech tu zostanie. I tak, czego jeszcze potrzebuję? Kilku kwiatów. O, już w sumie niezbyt. Kurczę, to tylko korzeń. To weź to wywal. Miejsce... Mogę campfire rozbudować. No na pewno to wezmę po ostatnim. Dobra, gdzie to było? Tamtędy, dobra. Zejdziemy. Już mi dzień cały przeszedł, ja cię kręcę. Kurczę, trochę mi ścina. Ale niestety internet znowu mi odcięto. A tam nie mogę czegoś zamknąć.
O, zielone. Kur, komary tu są. Już. A no tak, jest wieczór. Przez chwilkę pomyśleć i się wszystko zrobi. O nie, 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 gdzie to jest? No proszę, proszę cwaniaki, chodźcie. O, to było dobre, ale to trzeba ugotować, z tego co ja pamiętam. No i włazimy. Tak, powrót do podziemi. Mój cel, jaki dał mi Olek, to znaleźć ruiny, tylko nie bardzo je ogarnę. Dobra. W którą stronę można pójść, to pójdziemy tym razem w tą. Lantern powinien mi starczyć na długo. Przynajmniej powinien. O, fajnie. Chwilka. Nie. Podobno mógł mi coś dać. To dajcie mi tylko sieć. Ile ja tu już tego mięsa mam? To tak, pójdę tam gdzieś dalej. Nie, light bulbs muszę sobie dorobić. Dobra, to weź to zjedz. Tam jest gdzieś las, dobra. Bo potrzebuję paliwa do tej latarni. Ostatecznie mamy jeszcze ten miner hat. What? Oho, już króliki są. Nieczysty? Ty, uważaj sobie. Gin, cwaniaku. On jest dobry, tak? No miejmy nadzieję. Gdzieś musiałbym sobie bazę zrobić. I nie wiem teraz dokładnie gdzie. Tu byłoby mi najlepiej. Wiecie co, to wywalcie. Tu już te campfire'a zbuduję tu. No w sumie najlepiej byłoby tutaj. Co z tego, że spalę praktycznie cały las? Gdzie to? Nie mogę? O, tu jest, dobra. Kur. Jak zwykle coś mi nie wyjdzie.
Dobrze, teraz refline. Skrzynka. Dobrze. I tu już sobie podwkładajmy to, co mi na razie niepotrzebne. Co mi się tu jeszcze na razie nie przyda? Włócznia mi się nie przyda. Kilku kwiatów mi zabrakło, super, no trudno. Dajcie to. A lantern też się w tym momencie zużywa? Powiedzcie nie, to będę szczęśliwy. Dobra, nie zużywa się chyba. Wszystkie lightbulby? Kolejne. O, fajnie, lepsze mięso. No jasne, obniżające psychikę. Chwila. Zielone grzyby mi są potrzebne. Gdzie one są? Tu jest. Okej. Campfire jest. Świetnie. No i dobra. Trochę jest. No dodaj. O, dużo dało. Świetnie. I miner hata zdejmijmy. Co jeszcze tu znajdę ciekawego? Pustkowia. O! Co jest? Szczęście nie? O kur... O! Tego nie znam! Materiały spadają. O, tu gdzieś spadają. O! O! Czyżby przestało? Na razie tak. Są lightbulbsy następne, świetnie. Ile tego... Co tu jest? O kurna, w bagnach jestem niedobrze.
Tego jest więcej. Dajcie miner hata. Dajcie topór. Nie, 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 co ja zrobiłem? To było głupie. Nie, to tylko zdrowie mi leczy jakoś. Dobra. Więcej zielonych grzybów widzę? Nie, nie ma na razie. Kurczę. Baby Tentacle, dobra. Widzę, że to jest takie jakby rojowisko tych macek w podziemiach. Czy to mnie gdzieś dalej zaprowadzi? Chyba nie, będę musiał przez te bagna iść. No niestety się nie myliłem. Ojej, nie widzę tu zbyt dużo na psychikę, żeby mi pomogło. Nic, nic nie pomoże? No niestety nie. Chyba że zielony grzyb podrósł. Jest, jakiś jest. To teraz dajcie hełm, to schowajcie. To jest zielony, tak? Schowaj to. Tak, zielony. Nie widzę kolorów. Jestem na tyle ślepy, że kolorów nie odróżniam. W podziemiach. Więcej ich to... Co to jest? Zaraz się temu przyjrzę, tylko potrzebuję tego zielonego grzyba. Tu jest mój obóz, dobra. Zgasło. No, nie opuszczaj. No, jakoś się jeszcze trzymamy. Dobra, dajcie mi to ugotujcie. Dobra, się trzymamy na razie. Spiesz light bulby. Się przydadzą bardzo. A teraz warto tamto rozgryźć. Co to jest? Już widzę te kupy od nietoperzy. Ale to, co to jest? O kur... O nie, te potwory mi tu zaraz urzeczywistnią. Nie mam czasu walczyć z cieniami, chyba że... No chodź teraz, no chodź. Tego jest więcej, nie, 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 nie. Chwila, nie widzę tego, gdzie jest lantern. O jeny!
Muszę znaleźć więcej grzybów. O, jeden jest. Kurcz, co jest? Czemu ta psychika wciąż mi aż tak mocno spada? Lantern, lantern, gdzie? Nie. Topór. Bo mnie ścigają. Dlatego mam tak cienko z psychiką teraz. No dalej, chodźcie, chodźcie. Czemu tu schowałem broń? No dalej, gdzie jesteście? Ja. Niedobrze. Muszę się na chwilę stąd wydostać. Czemu zdjąłem jeszcze to? Chwila. Jestem ślepy. Dobra. Muszę się natychmiast stąd wydostać. Zanim psychika opadnie mi do reszty. Kurde, to już było nie do wytrzymania. Jaką mamy porę na powierzchni? Zmrok. Jakieś kwiaty, powiedzcie, please. I co jest? Jest bardzo, bardzo, bardzo niedobrze. Ja już nie żyję. Ej, bo mokry jestem, idiota ze mnie. Ej, please, nie mówcie, że to będzie mój koniec. Nie chcę tak skończyć. Nie. Nie mogę tak zginąć. Jest niedobrze. Muszę coś szybko wymyślić. Co? No to po mnie. Zawaliłem sprawę. Nawet gnomen już nie pomoże.
Dobra. Taki krótki odcinek. Jeśli... Naprawdę teraz potrzebuję pomocy, bo nie wiem, jak mam szybko naprawić psychikę. Kwiaty, kwiaty. Chyba że to mogę jakoś wytrzymać. Dawaj, dobrze, że mam lanterna. Jest kwiat, dobrze. Kwiatów potrzebuję. Dużo, dużo kwiatów. Muszę szybko coś wymyślić, bo długo tak nie pociągnę. Muszę noc wytrzymać. Może robaki złapię, to też może coś da. Nie, nie bardzo. Lantern, lantern, lantern. Gdzie to jest? Nie! Nie, nie niebieski. Kurnie. Muszę kwiaty znaleźć. Może tam wyżej będą. Schrzaniłem sprawę masakrycznie. Dalej wytrzymaj tą noc. Weber. Jest dużo kwiatki. Świetnie. Nie potrzebuję lanterna już. Potrzebujemy więcej kwiatów. Precz, głupia pszczoło, to mój kwiat. Ja ich potrzebuję. To też już schowaj. Ale schrzaniłem sprawę, zapomniałem, że mokry jestem. Zostałem. Cienie mnie goniły, ale teraz schrzaniłem kompletnie. Wybaczcie, ja naprawdę pierwszy raz w takiej sytuacji się znalazłem. Już myślałem, że zaraz zginę. I teraz te kwiaty muszę zbierać, bo inaczej no z psychika mi nie wytrzyma. Ej, ej, wieniec sobie zrobię. Teraz. Ten garland. Dobrze. Udało się, przetrwałem to jakoś. Kurwa, już chciałem kończyć wtedy odcinek. Już chciałem się poddawać. A mi się ostatecznie udało. Uff. No za ciekawie nie było. Dobra, zjedzmy te jagody, póki jeszcze są jakoś jadalne. Powiedzmy.
Jeny. Akcja chora. Ale się udało, przetrwałem noc. Niech będzie z tego taki krótszy odcinek, bo mi na razie starczy tych wrażeń. Plumer, weź mnie jeszcze podlecz. No, dobra. Na razie tyle z tych podziemi. Byłem tam w sumie 1, 2 dni, nie wiem. Ale to stres psychiczny prawie nas wykończył. Mniej Webera. Dlatego muszę już uważać bardzo. Dlatego mam nadzieję, że się podobał odcinek i do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie!